Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczemy sernik. Niesamowity w smaku, z rodzynkami oraz pod pierzynką z płatków migdałowych. Żeby takie cudeńko przygotować, potrzebujemy następujących składników. jeden kilogram twarogu półtłustego lub tłustego, sześć jajek, dwieście gramów ugotowanych ziemniaków, dwieście gramów masła, dwieście pięćdziesiąt gramów cukru, jeden budyń waniliowy, sto gramów rodzynek i pięćdziesiąt gramów płatków migdałów. Na początek przygotujemy rodzynki. sto gramów rodzynek dajemy do miseczki, zalewamy wrzątkiem, zostawiamy na pięć minut, żeby napęczniały, a po tym czasie odcedzamy z nadmiaru wody. Do miski większej już dajemy sześć żółtek jaj, dosypujemy dwieście pięćdziesiąt gramów cukru i mikserem łączymy składniki ze sobą, aż jajka, właściwie żółtka, przepraszam, pojaśnieją. Teraz do żółtek dajemy dwieście gramów ziemniaków. Wcześniej je obraliśmy, ugotowaliśmy w osolonej wodzie i teraz po wystudzeniu dodajemy do naszej masy. Łączymy składniki ze sobą. Jeżeli potrzeba, te ziemniaki można sobie pognieść, żeby łatwiej połączyć składniki. Teraz kolej dodać jeden kilogram twarogu półtłustego lub tłustego. Jak Państwo widzą, nasza konsystencja nie wymaga mielenia. Jeżeli Państwo mają inną konsystencję sera, no to trzeba go dwa razy zmielić w maszynce do mięsa lub przez praskę do ziemniaków. Albo zmielić blenderem. Myśmy dodali cały ser do masy i teraz wszystko ze sobą mieszamy. Kolej dodać dwieście gramów roztopionego i wystudzonego masła i połączyć składniki ze sobą. Teraz w kolejce do dodania jest jeden budyń waniliowy. Mieszamy składniki ze sobą. A po wymieszaniu składników odstawiamy teraz tą masę na chwilę na bok. Bierzemy sobie kolejną miskę, dajemy do niej sześć białek jaj i będziemy ubijać pianę na sztywno.
Mikser nie będzie nam już potrzebny, ponieważ tą pianę z masą poprzednią będziemy łączyć już łyżką, na przykład drewnianą. Dodajemy pianę powoli, partiami i mieszamy w całość. Po dokładnym wymieszaniu piany z masą, na koniec jeszcze musimy dodać rodzynki, te, które wcześniej przygotowaliśmy, wymieszać wszystko ze sobą bardzo dobrze. Ok, teraz szykujemy sobie foremkę typu tortownica o średnicy około dwudziestu pięciu centymetrów, której sam spód wyłożyliśmy papierem do pieczenia i do środka przekładamy wcześniej przygotowaną masę. Lekko musimy ją dopasować do foremki, wyrównać. Na koniec zostało nam jeszcze obsypanie naszego sernika pięćdziesięcioma gramami płatków migdałowych. Cały wierzch ładnie obsypujemy. Teraz możemy wstawić foremkę do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy sernik około pięćdziesięciu minut. Na koniec pieczenia wbijmy patyczek, czy ciasto się upiekło. Jak się upiekło, no to wyłączamy piekarnik i zostawiamy nasz sernik w środku przy uchylonym piekarniku przez piętnaście minut. Po tym czasie otwieramy szeroko piekarnik i zostawiamy sernik w środku na około trzydzieści minut. Teoretycznie taki zabieg w pewnym stopniu powinien zniwelować nam opadanie sernika. A następnie wyjmujemy go całkiem już zupełnie z piekarnika, zostawiamy, żeby wystygł, a jak już będzie zimny, odcinamy rant od ciasta. Proszę uważać na paluszki, żeby sobie nie przeciąć. I powolutku zdejmujemy go. Sernik naprawdę jest niesamowity w smaku, bardzo wilgotny, bardzo aromatyczny dzięki tym podprażonym podczas pieczenia płatkom. Zapraszam do pieczenia i żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.